Witajcie, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj wybieramy się do pewnego sklepu, żeby załatwić zasłony do sypialni, do dużego pokoju. W dwóch kolejnych sypialniach będziemy robić szatersy, ale to zrobi nam już zupełnie inna firma, również na wymiar. Później wybieramy się do Max Beach. Jest to bardzo klimatyczna knajpka, która znajduje się nad samym morzem w miejscowości Mijas, dosłownie dziesięć minut od Marbelli. Te osoby, które bywały w Marbelli, bądź może mieszkają w tym regionie, myślę, że ją nawet dobrze znają. Zostańcie z nami. Mam nadzieję, że to będzie ciekawy vlog. Myślę, że ponownie taki miks vloga urządzeniowo-chilloutowego, ponieważ przyjechaliśmy do Marbelli, żeby także odpoczywać, a nie tylko pracować. Nie byliśmy w Hiszpanii już siedem miesięcy i bardzo odzwyczailiśmy się od tych wąskich dróg. E, jeszcze tak jak mówiłam Wam, mieszkamy w górach, więc w ogóle do nas prowadzi taka wąska i bardzo kręta uliczka. Trzeba bardzo naprawdę uważać, tym bardziej, że często zdarzają się kierowcy, którzy e, ścinają zakręty i naprawdę bardzo, bardzo szybko jeżdżą.
Ścinają zakręty. Ale to nie tylko u nas w tych uliczkach.
No.
E, ogólnie wczoraj też jak pojechaliśmy do Marbelli i pojechaliśmy do sklepu meblowego, ja Kasię wyrzuciłem, bo oczywiście też nie było gdzie stanąć, jeździłem dookoła, to po prostu jest tak wąsko wszędzie. I może nie odczuwalibyśmy tego tak, tak bardzo, jak to, że właśnie przyjechaliśmy z Dubaju, gdzie wszędzie jest po prostu tyle miejsca, są pięcio-, sześcio-, siedmiopasmowe ulice i, i po prostu teraz jest taki kontrast.
Mm. A jeszcze Michał tutaj wspomniał o tym sklepie meblowym i chciałam się z Wami podzielić taką informacją. E, były to bardzo ekskluzywne sklepy meblowe e, i w jednym obsługiwała pani Hiszpanka, w drugim byłam przekonana, że jest to osoba e, nie Hiszpanka, mówiąca biegle w języku angielskim, ale podejrzewałam, że może być z Europy Centralnej. Nie wiem, czy widzieliście, ale właśnie przyjechała ciężarówka dosłownie, nie wiem, dwa centymetry od lusterka, ale nieważne. Okazało się, że pani jest z Polski. E, I to, jaki serwis otrzymaliśmy od osoby z Polski, to dawno nie poczułam się tak dobrze obsłużona. E, nie ma nawet co porównywać jakości e, obsługi w sklepie, gdzie pracowała pani Hiszpanka, właśnie do, sklep, do sklepu, w którym pracowała e, pani Polka. I co więcej, okazało się, że przez piętnaście lat mieszkała w Dubaju.
Krócej mówiąc, pani Polka wiedziała wszystko, znała odpowiedź na każde pytanie, no po prostu super serwis, a pani Hiszpanka nie wiedziała nic, nawet nie wiedziała, jakie są ceny produktów, nie wiedziała, jaki jest okres oczekiwania, więc naprawdę, tak jak Kasia mówi, mieliśmy taki dosyć ciekawy kontrast i najlepsze jest to, że poszliśmy do jednego sklepu zaraz po drugim, więc naprawdę mogliśmy to tak sobie porównać.
No a kolejna rzecz, że pani Polka od razu wiedziała, czego szukamy, e, zaczęła nam oferować przeróżne designy, każdy jak najbardziej trafiał w mój gust, więc e, niejednokrotnie o tym mówiliśmy. Uważam, że my, e, mieszkańcy Europy Centralnej czy nawet Wschodniej, e, mamy to coś, naprawdę. I chciałabym zawsze być taka obsługiwana przez takie profesjonalne osoby.
Buenos días, le atiende Será que puedo ayudarle.
Buenos días, tengo una pregunta. Tengo una cita con departamento de cortinas hoy a las doce y media, eh, pa- pero llegamos un poco tarde. ¿Es posible ponerme en línea con departamento de cortinas para hablar con la persona que trabaja ahí?
Claro, lo que podemos solicitar es porque nosotros desde atención al cliente, aquí en Marbella, aunque no estamos en la tienda, tenemos comunicación interna con la tienda.
Ah,
Eh, ¿usted tiene el nombre del asesor que le iba a atender?
no conozco eh, de nombre de ella.
No, no tiene el nombre de la persona, ¿verdad?
Mm.
Porque claro, nosotros podemos solicitar una modificación de su cita eh, por día o una anulación de su cita. Pero usted me dice que sí puede llegar hoy, pero tarde.
Sí, llegamos un poco tarde, pienso que veinte minutos, porque hay mucho. Me gusta esto. Jedziemy teraz coś zjeść. Problem z, generalnie w Hiszpanii jest tym, że na wszystko trzeba czekać, na zasłony też trzeba czekać około cztery tygodnie, e, więc bardzo długo. Teraz jeszcze nie sprzyja nam czas, ponieważ w sierpniu bardzo dużo firm w Hiszpanii zwyczajnie jest zamkniętych, ale nawet gdybyśmy złożyli zamówienie powiedzmy z początkiem września, i tak trzeba czekać około trzech tygodni. No ale nic, w Dubaju jest wszystko dostępne od zaraz, dlatego jak zamawialiśmy nawet jakieś meble czy dodatki, wszystko przychodziło naprawdę w ciągu dosłownie dwóch dni.
Dzisiaj zaczynamy od instalacji internetu, także never ending story. Witajcie kolejnego dnia, przedłużamy tego vloga o e, dzisiaj. E, od rana bardzo dużo się działo, był pan od instalacji alarmu, miał to wszystko zrobić w półtorej godziny, a siedział z cztery godziny. E, był pan od internetu, przyjechało wreszcie łóżko, biurko do Michała. E, szczerze, już głowa nam paruje, używamy hiszpańskiego tak dużo, jak nie wiem, szczerze mówiąc, aż się nie spodziewaliśmy, że będziemy cały czas w sumie mówić po hiszpańsku i bardzo dużo osób uważa, że no w Hiszpanii bardzo dużo ludzi mówi w języku angielskim i tak i nie.
In four hundred meters, at the roundabout, continue straight to stay on Calle Horcajo del Capitan.
W takich miejscach mega turystycznych rzeczywiście nie ma potrzeby używania języka hiszpańskiego, natomiast jeżeli tutaj żyjecie albo e, na przykład pracujecie, macie do czynienia z przeróżnymi osobami, wtedy naprawdę hiszpański jest potrzebny. Nie wyobrażam sobie nie znać tego języka, bo nie wiem, w jaki sposób komunikowalibyśmy się na przykład w takich przypadkach jak dzisiaj.
In three hundred meters, at the roundabout, take the second exit.
Znaczy jak się idzie do restauracji, no to nie ma problemu, ale ym, jak się korzysta też z jakichś serwisów, no to mimo wszystko, nawet jak oni rozmawiają po angielsku, to tak, że tak naprawdę nie wiadomo, o co chodzi. Dzisiaj jak pan nam od internetu tłumaczył po angielsku, to stwierdziliśmy, że trzeba się przerzucić na y, hiszpański, a potem w ogóle okazało się tak, że on był z Ukrainy, więc on gadał po ukraińsku, a my po polsku, bo nie dało i, i rady w żadnym innym języku.
Hiszpański. No i takie właśnie sytuacje mają miejsce bardzo często.
In five hundred meters, at the roundabout, take the first exit onto Puente del Espanto, A three ninety-seven.
Teraz jedziemy jeszcze w jedno miejsce, żeby obejrzeć zasłony. Co prawda wczoraj em, oglądaliśmy w, w takim właśnie też salonie z zasłonami, ale em, chcemy porównać. Chcemy porównać ceny, chcemy porównać e, różne materiały, a przede wszystkim właśnie, a przede wszystkim chodzi też o czekanie, bo w tym miejscu, gdzie byliśmy wczoraj, musielibyśmy zaczekać, mówiłam Wam zresztą o tym, e, cztery tygodnie, bądź nawet jeszcze teraz dłużej, ponieważ też tak jak Wam mówiłam, w tym sierpniu ludzie zazwyczaj tutaj nie pracują, fabryki są pozamykane, dlatego też są jeszcze większe opóźnienia
Znaczy trzeba było czekać strasznie długo.
In six hundred meters, at the roundabout, continue straight onto Carretera de Ronda, A three ninety-seven.
e, niż normalnie. E, myślę, że jeszcze potem wybierzemy się do Puente Romano na jakiś lunch, więc też coś prawdopodobnie ponagrywam stamtąd. Do potem.
Znaleźliśmy miejsce z zasłonami, gdzie wystarczy czekać tylko i wyłącznie tydzień i chyba na nie się zdecydujemy. Teraz jesteśmy w Puente Romano, idziemy do Rachel's Eco Love. E, jest to taka śniadaniarnia. Mają bardzo dobre jedzonka. Teraz przed sekundą jeszcze rozmawialiśmy o tym, że są takie tłumy w Marbelli. Jak stąd wyjeżdżaliśmy, był grudzień. No to wiadomo, grudzień nie jest miesiącem jakimś super turystycznym. I trochę zapomnieliśmy, jak tutaj jest w sezonie. Bardzo ciężko znaleźć jakiekolwiek miejsce. Coraz częściej są korki. Nawet żeby przejechać dosłownie tych dziesięć kilometrów, czy nawet mniej, potrzeba około trzydziestu minut. Dlatego e, jeżeli przyjeżdżacie do Marbelli, weźcie to pod uwagę. A w przyszłości chciałabym mieć taką willę jak ta po prawej stronie. Znajduje się praktycznie przy samym morzu. Jesteśmy przy hotelu Puente Romano. I tu jesteśmy już na terenie tego hotelu Puente Romano. I właśnie tam poniżej, w tym bluszczu, znajduje się Rachel's Eco Love. Jest to w ogóle pierwsze miejsce, na które natrafiliśmy po naszym przyjeździe do Marbelli w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. E, zobaczcie, teraz otworzyli nowe lokale, em, beach cluby sygnowane Diorem, e, Koya, Fendi. Tam wcześniej było Chiringuito, więc wszystko tak bardzo, bardzo na bogato. Nie możemy nacieszyć się zielenią, którą możemy podziwiać w sumie w całej Hiszpanii, ale ta roślinność w tym hotelu to jest zupełnie inny level.
Inny ballgame.
Cudnie. Zobacz, tu jest ta sculpture Diora.
Taka będzie więcej dalej.
Wchodzimy właśnie do Rachel's. Taki mniej więcej klimacik oferuje. Zamówiliśmy właśnie jedzonko. No i zmęczeni jesteśmy. Jesteś zmęczony, Michaś?
Nie.
Hmm, mi mówisz co innego. Powiem wam, że przez tyle lat nie mieliśmy tyle interakcji z różnymi nieruchomościami, z urządzaniem tych nieruchomości, co właśnie mieliśmy przez ostatnie siedem miesięcy. Mam już tak, że jak przychodzi kolejny fachowiec, to po prostu <laughs> marzę, żeby już wyszedł i żebyśmy już byli na tym etapie skończonego remontu, czy, czy jakiegoś takiego przedsięwzięcia, którego się łapiemy. Wy lubicie, e, przeprowadzać jakieś tam remonty nawet u siebie w domach, czy raczej unikacie tego jak ognia? Ja w ogóle pamiętam po pierwszym, em, takim renowacji naszego domu w Birmingham.
Ja idę.
Miałam tak, że stwierdziłam, że nie chcę już nigdy w życiu tego robić i jak do... wtedy myślałam sobie w ten sposób, że jak dokończymy już ten projekt do końca, to po prostu, e, no tak jak mówię, nie chcę współpracować z budowlańcami, ale szybko to się zmieniło. W ogóle mam wrażenie, że jeżeli e, tylko zaczniecie działać właśnie w nieruchomościach, nieważne czy to są flipy, czy może takie nawet tworzenie źródeł dochodu poprzez wynajmy długoterminowe, to później zwyczajnie uzależniacie się od tego w pewnym momencie i chcecie tego więcej i więcej i więcej. Kapitalnie one wyglądają, nie?
Jak w Namos w Dubaju. Będziemy mieli takie poduchy.
No. Właśnie czekamy na poduchy, które też zamówiliśmy. E, chciałabym Wam pokazać jeszcze więcej mieszkania, ale czekam na większość mebli, które nadal jeszcze są w trasie. A tutaj powiedzieli, że co zrobili?
No nie wiem, gdzie oni diabło.
I tutaj właśnie nasze stare, dobre chiringuito, które tego sezonu zaczęli sygnować Fendi.
Kiedy jeszcze dużo chodziliśmy, jakby jeszcze była po czasach pan, popandemicznych. Idziemy zapytać?
Mhm. Dowiemy się, ile kosztują leżaki. Nagrywam już zakończenie do dzisiejszego vloga. Planujemy jeszcze pójść na basen, ale nie chcę brać telefonu, nie chcę już dzisiaj nagrywać. Potrzebuję trochę się wyciszyć, wychillować. Jeżeli podobał Wam się dzisiejszy vlog, zostawcie nam proszę lajka, komentarz, subskrypcję. Bardzo zawsze to doceniamy i pomaga to nam poszerzyć zasięgi naszego kanału. Przesyłam Wam buziaki i do następnego vloga. Pa!